Z daleka, z Lubartowa. On powiedział, że jak zjazd będzie na Księżycu, to nie wie, czy wtedy dojedzie. Właśnie a propos Karola, grał pierwszy utwór walca Arabeska Włodzimierza Bieżana i to właśnie jest siła naszej grupy, że młodzież akordeonowa, właśnie Asia Dąbrowska, Karol, czy właśnie ten kolejny wykonawca, który teraz będzie, właśnie ta młodzież zakochała się w nagraniach Wesołowskiego, Bieżana i grają te utwory. No i ja z tego się cieszę, bo o to mi chodziło. I teraz przed Państwem kolejny młody akordeonista z naszej grupy, Marcin Choiński.
Dzień dobry, pozwolą Państwo, że ja wpierw przed występem nawiążę tutaj do słów Arka o młodzieży. Mój występ oraz inne występy świadczą o tym, że Arek wierzy w młodzież i wszystkim instrumentalistom życzę właśnie takiego animatora, takiego animatora instrumentu, jakim jest Arek. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Marcin nie uczy się w żadnej szkole muzycznej, on uczy się sam. I nie podarowałem mu, powiedziałem, że musi wystąpić. Także te pierwsze tango, bo dobrze się składa, dzięki Marcin, że je zagrałeś. Jurek, nie uciekaj. Właśnie tego tanga nauczył mnie Jurek, ze słuchu nauczyłem się grać, Jurek mi śpiewał. A tak się składa, że rozpisuję nuty dla naszej grupy. Chłopaki przesyłają mi różne nagrania i chcą, żeby z tego zrobić nuty. I dziewczyny też, tak, między innymi też ty. I właśnie rozpisałem nuty tego tanga i Marcin zagrał z mojego zapisu, także przydaje się jeszcze do czegoś. A a propos Jurka, muszę Państwu powiedzieć, bo nie wszyscy wiedzą, Jurek jest naszym łomżyńskim stroicielem akordeonów, naprawia mi i innym wszystkie instrumenty.